Witam, z tej strony Qube, oto 29 odcinek Kubła Zupki i w tym odcinku zmierzę się z zupką Knorr Nudle Azja, kaczka po chińsku. I żeby nie przedłużać, gdyż już wielokrotnie się wypowiadałem na temat tych konkretnych zup, dlatego przejdźmy od razu do przygotowania. Tak wygląda zupa przed zagotowaniem. Mamy tutaj makaron jak zwykle oraz taki, powiedziałbym, brunatno-rudy proszek, coś takiego. Także czekam na swoją wodę. Tak wygląda zupka po zalaniu jej wodą. Jeśli chodzi o kwestię zapachu, to jest on naprawdę delikatny i sądzę, że jeśli ktoś nie przepada za zapachem zupek, to może on po prostu nie przeszkadzać w takim momencie. W każdym razie idę to sobie skonsumować. No to smacznego. No, tak swoją drogą, zalewam do miski większą ilość wody niż jest na opakowaniu, bo jak zalałem ostatnim razem 400 ml, to cholernie mało tego było. Jednak wolę mieć jakiś tam wywar. Ja konsumuję dalej. No, trochę gorące. Nie wiem za bardzo, jak się wypowiedzieć na temat tej zupy. Po prostu jest taka słona, smakuje trochę jak rosół. Dziwnie. Taka po prostu średnia w smaku, moim zdaniem. Nie no, naprawdę słone to jest.
Jak sami widzicie, zupę mam zjedzoną, także wypadałoby się wypowiedzieć na jej temat. Do tej pory myślę, że to była najsłabsza z tych zup, które recenzowałem. No taki średniak. Po prostu średniak, nie wiem, jakoś nic szczególnego mi w tej zupie nie przypadło. Po prostu jak rosół zwykły, tylko trochę bardziej słony może. Nie wiem. Dziwna rzecz. No cóż, więc wypadałoby ocenić. Także smak. No ja bym dał z 3 na 5. No po prostu taki średniaczek. Sądzę, że komuś by mogłaby posmakować ta zupa, jednakże ja wystawiam taką ocenę. Według opinii moich kubków smakowych. Tak, dobrze. Makaron zostaje 4 na 5 i ostrość zostaje 1 na 5. Dobrze. Także to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek Kubła Zupki. Jeszcze będą dwa knorry. Swoją drogą dwa podobne knorry, więc będę miał pewne porównanie. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam na Facebooka, na Snapchata. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!